Dzień dobry wieczór, cześć wam, jestem Uthar Drace, a to jest moja mama Cilinka.
Cześć wam nasi oglądacze, jestem Cilinka, mama Uthara.
No, Cilinka. Lasu żeśmy nie skończyli. Dlaczego? Bo nie mieliśmy czasu, bo zaś nam coś wypadło.
No wypadło dużo rzeczy, możemy się pochwalić wieloma rzeczami. Cholera jasna, pieprzone kundle.
Mówiłem ci posadzie.
I oczywiście szwenduś, jak zawsze nie w tym temacie.
Dobrze. Oglądamy. Las mamy właśnie w ten sposób przedstawiony. Tak, żeśmy go zostawili. Mała zmiana tutaj, że wszystkie drawery są już tu pod ziemią ze sobą połączone. Także w tym miejscu znajdują się drawery pomocnicze, te tak zwane slave'y. Natomiast tu jest drawer główny. Cilinka, lecimy do wieży.
A no to lecimy. Jestem. Utar, czyń honory.
Tak, to jest nasza wieżyczka przeciwfantomowa.
Może ja te dwa dzięcioły posadzę, co?
Nie, po co?
Wyłączyłam.
Jest tutaj dysza zamontowana, w środku jest wiatrak. Wiatrak zaciąga powietrze, przez co przez dyszę przechodzi ze wszystkich stron. Rączki są, aplikatory są zamocowane na atak. Przez co, jeżeli fantom zostanie wessany przez uruchomioną wieżyczkę, będzie się szarpał i trafiał na aplikatory, które go będą biły i aż go zabiją. Do aplikatorów są podłączone sypy, które prowadzą aż do samej skrzyneczki. Już pokażę skrzyneczkę. Do samej beczułeczki skrzyneczki. <coughs> Natomiast switch, czyli tak zwana dźwignia, służy do włączenia lub wyłączenia mechanizmu. Mechanizm działa na pełnej maksymalnej szybkości obrotowej i do jego napędu jest potrzebne 9 kół młyńskich, dużych. Dobrze, Cilinka, włącz maszynkę.
I czekamy na fantomy.
No. Uter, może widoki jeszcze przedstawisz z naszego planu pod latarnią?
A to jest nasza farma drzewek. Tak w ten sposób wygląda. No jak mówię, nie mieliśmy czasu, żeby się dalej budować, także nam też sprawy wewnętrzne wyszły. Tu oczywiście nasze duże pole uprawne. A tam potem pójdziemy, mamusia budowała sobie, jak żeś to nazwała, kawiarenkę? Czy co to było?
Nie, to jest restauracyjka przyportowa, gdzie bardzo głodni przybysze mogą od razu coś zjeść. Oczywiście plany są wielkie, bo port trzeba rozbudować, trzeba zbudować i przystań, trzeba zbudować i jakieś hoteliki dla przybyszów, ale to wszystko trwa. A jak się jednak jest zajętym człowiekiem, to bardzo mało czasu zostaje na budowanie. Ponieważ my mamy też i inne zobowiązania i nie należymy do graczy, którzy non-stop stoją i grają.
A tym bardziej tych, co oszukują, że nakładają się zasobów, co tylko w trybie offline.
No.
Fantom! Właśnie został zabity przez wieżyczkę. Dobrze, mamy przynajmniej przedstawione, że fantom jak wleciał we wieżyczkę.
Tutaj rozbudowywałam, jakby to powiedzieć, wewnętrzne poruszanie się między naszym domkiem a portem.
Bezpieczne wewnętrzne poruszanie się.
Tak.
Chodźmy do twojej restauracyjki.
W środku, jak widzicie, są beczułki, są skrzynki z produktami. Ojej, szwęduś. Chodź tu.
Deseczki ci tu brakuje.
Oczywiście. Gdzie ten polaz zaś następny, ten drugi? A, tu jest. Siad. No. Deseczki brakuje, ale jak widzicie, przygotowane są piecyki, wędzarka, stolik.
No typowo restauracyjka do gotowania produktów. Tutaj mamy już ogródki przygotowane ze schodkami, wejście z parasolami, wejście na piętro następne jest z dwóch stron, żeby kelner, który będzie prowadził względnie, gdy będzie to konsument konsumował, no to może sobie wejść.
A Cilinka, kto będzie tym kelnerem, ja?
No prawdopodobnie ja. Następne, że można na wieczór znowu sobie siąść przy lampce wina, piwa, gorącej czekolady, którą tutaj będziemy podawać, bo też możemy tu na tym przyrządzić. Oczywiście nie dokończyłam jeszcze ścianki z terakoty, ale terakotę też trzeba umieć wyrobić, a ostatnio czasu by nam brakowało.
Idź po pieski.
Tak.
Tu jest nasze oczywiście pole, te mega pole, które żeśmy sobie zbudowali. Strachy na wróble odstraszają nam właściwie te dynie, no bo dynia odstrasza kruki, które szabrują pola. Więc odstraszają nam kruki i chronią nasze pola jako strachy na wróble. Tak zostały udekorowane, żeby nam kruki nie niszczyły plonów. Teraz mamy tutaj nasze słoniki ukradzione, moje słonie ukradzione handlarzowi.
No i mój piękny best palankanu, jak to się mówi.
Koń szkielet zakoszony jednemu z jeźdźców apokalipsy.
Tak, przeżyliśmy traumę.
Jeźdźcowi szkieletowemu.
Tak, przeżyliśmy traumę.
Osiołek, słonik od mamci
Tak, malusia moja, moja malusia, no.
i kangury.
Tak, malusia moja.
Nasze owieczki. Tak, ładna plantacja owieczek. Nie ma wychodzenia.
Barwniki musimy zdobyć, żeby owieczki pokolorować.
Świnki. Na słomce leżące.
No i oczywiście uparte kozły. Nie wchodzę tam.
Uparte kozły.
Nie wchodzę tam.
Tu oczywiście nasza winda. Cilinka, idź do dźwigni. <clears throat> Pokażesz, jak zbiorniczek działa.
Którą?
Jedną albo drugą. Nie obie naraz.
Dobrze. Nie mogę klapnąć. Chyba mi przeszkadza tarcza.
Cilinka, ty dźwignię klikasz, czy co ty klikasz?
Dźwignię chciałam kliknąć. No nie mogę.
Niemożliwe. To jest dźwignia. Patrz to.
No i nie mogę.
Nie włączyj dwóch naraz, no. Możesz. I co? Czemu mnie w konia robisz?
Tak. To co, mogę jeszcze raz, tak?
Tak. Dobra, w górę, w drugą dźwignię. Tak ładnie jeździ. Teraz kidaj dasz poprzednią. I z powrotem. Tak, to wszystko. I tu jest nasza skończona elektrownia. Cilinka robiła dach. Jakoś od środka niezbyt to wygląda.
Kombinowałam jak koń pod górkę.
No, trzeba było dać drugie skosy z drugiej strony. Od dołu.
To bym musiała pół ściany górnej rozwalić.
No. Tu mamy elektrownia statystyki, moc całkowita, obciążenie i zaraz pokażemy.
No idzie. Już się zmieniają parametry.
<coughs> Tak wygląda na trybie jałowym. Natomiast jeżeli ją uruchomimy palniki, damy się wszystkim rozgrzać.
Pięknie tłoki chodzą. Nie mają obciążenia.
No nie mają mają przecież moc całkowita 884.
Mhm.
Znaczy 884 tysiące, nie?
Mhm.
No, zbiorniczek się trochę na rozruch rozładowuje.
Ale pompa tu pracuje i zaraz uzupełni. Tu dałem taki kocioł sobie do dekoracji. Zakrywający zbiornik wodny do tych...
Elektrowni. Także trochę nam to poszło. I powiedzmy sobie, Uthar bardzo ma...
O, właśnie teraz widać, że zbiorniczek się napełnia.
No. Uthar ma bardzo dobre pomysły, tylko że potem wykonywanie tych pomysłów jest bardzo troszkę ciężkie. Bo tak można powiedzieć.
Aha. Dobra, wyłączam palniki. Niech się dopali. A elektrownię już zostawimy włączoną. Taski tylko energię dosyłać i robić kopalnię.
Dobrze.
A więc Cilinka, opowiadaj, gdzie idziemy.
No słuchaj, wiemy, że gdzieś jest drugi kontynent, tak? Bo my jednak jesteśmy na...
Druga wyspa, a nie kontynent. To nie jest kontynent, to jest wyspa.
No, dobrze, więc druga wyspa. I powiedzmy sobie, że
Mamy namierzone na górze mapy, że tam może być wyspa i idziemy opłynąć dookoła szlak.
tak, ale idziemy tym razem inaczej, bo pojedziemy naszymi Nautilusami.
Mhm.
Co o tym sądzisz?
<coughs> Cilinka, ryzykujemy jeszcze raz spróbować złapać fantomy?
Tak, ryzykujemy.
Aha.
Pokazuj nasze wewnętrzne, tajne przejście.
No proszę pokazać tajne przejście, bo to ty żeś je zbudowała.
No. Te oświetlenie pokazywałeś?
Nie, nie pokazywaliśmy. Dobra, chodźmy pokazać, no. No szybciej, Cilinka, szybciej! Bo ty nie możesz tu zostać, bo ty fantomy ściągasz.
Tak, ja fantomy ściągam. Co ja mam z tymi drabinami? Może mi ktoś powiedzieć?
No nie mam pojęcia. To jest centrum latarni. W ten sposób zrobione. <coughs>
Zabezpieczone od góry jest czystym szkłem.
Mhm. Dobra, Cilinka, prześpimy się i płyniemy.
Tak, no to śpimy.
Tu są zdobyte plecaczki.
Kolekcja nam się powiększa.
No chodź, Cilinka, chodź.
Czy ja muszę ubrać plecaczek z kałamarnicą?
Nie, chyba nie będziemy nurkować.
Nie?
Rany boskie.
Co?
Nie mieszczę się.
Jak się nie mieścisz?
Wypływasz?
Wypływam. No.
No to prowadź, no.
Wioska, którą chyba żeśmy mieli nieoznaczoną. I zauważ, nasi milusińscy sąsiedzi. Co robimy?
No, opływamy wszystko. O, patrz, tam jakieś ruiny są. I tu jakaś wioska jest.
No. Tak.
Cilinka, uciekaj, masz uszkodzony Nautilus.
Nie wiem, jak go mam naprawić.
Ja wiem, jak go masz naprawić, ale nie masz materiału na to.
A co potrzebne jest?
Miedź.
Mam.
Ale uciekaj, uciekaj, uciekaj. No już, chodu. Płyń ty dookoła wyspy, co? Nie zatrzymuj się.
No muszę stanąć, nie wczytuje mi się mapa.
Mhm. O, krab.
Stanęłam. Co?
Krab.
Widzę. Wysiadłam na chwilę.
Przesypiamy tutaj.
Tak, będziemy tu przesypiać.
Uważaj na krokodyle. Domek.
No widzę.
Idziemy go zwiedzać.
Zerknę sobie na niego.
Dobrze. Nie schodzę.
Zgarnąłem tableciki.
Dobrze.
Patrzę, czy coś tu jeszcze jest.
Chyba za tobą, nie wiem, tam są te bramki jakieś.
Kurka, co jest? Utar. No siekierką żeś se kliknął, kurka, Nautilusa. No pięknie żeś to zrobił. Dobra, Cilinko, płyniemy.
Jak ci pomóc?
Wosku będę potrzebował nawoskować tego. Wiocha.
Jakie piękne. I kamień.
Ja mam pytanie, chcesz? Możemy się zapisać tu.
I chyba będzie najlepiej.
Co chcesz robić dalej? Kończyć tu przygodę?
Chyba tak. Bo praktycznie zabrałam cię tutaj dlatego, że tu gdzieś jest pustynia. I chcę, żebyśmy ją znaleźli, bo jest piramida.
Cilinka, jest pustynia, jakbyś popatrzyła se na mapę, ale ty wybrałaś szlak z drugiej strony.
To nie trzeba było mi to powiedzieć na początku.
Nie, po co? Przecież ty prowadzisz.
Wiesz co? No pięknie.
No nie, nie wiem co.
Pięknie tu.
No to chodź na podstawie tego kamienia. Tak ładnie Nautilusem do twarzy.
Tak.
To nic, dziękujemy za oglądanie, życzymy miłego dnia.
Cześć wam.
Taki sobie leciutki odcinek.
Cześć wam, nasi oglądacze.
Zwiedzamy tereny.
Zwiedzamy. Cichutko, pomalutku. Pięknie.
No nic, to dziękujemy, cześć wam, hej pa.
Fleki. Cześć wam. Hej, pa.